Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam po weekendzie w poniedziałek dwudziestego siódmego kwietnia i zapraszam Państwa na dzisiejsze informacje. A rozpoczynam od tragicznego wypadku, który miał miejsce w piątek na skrzyżowaniu ulicy Uczniowskiej, Wrocławskiej i De Gaulle'a. W wypadku uczestniczyły trzy pojazdy, w tym bus, a rannych zostało siedem osób.
dwudziestego czwartego kwietnia około godziny dziewiętnastej trzydzieści na skrzyżowaniu ulic De Gaulle'a, Uczniowskiej, Wrocławskiej doszło do zdarzenia drogowego. trzydziestoośmioletni mężczyzna kierujący samochodem Mercedes na czerwonym świetle wjechał na skrzyżowanie i uderzył w lewy bok Forda kierowanego przez trzydziestoczteroletniego mężczyznę. Ford siłą uderzenia zjechał na przeciwległy pas ruchu i, i uderzył w stojącą Toyotę, następnie w mur y, posesji. Mercedes przewrócił się na bok, uszkadzając sygnalizator świetlny. Kierowca Forda z urazami czaszkowo-mózgowymi w stanie nieprzytomnym został przyjęty na oddział intensywnej opieki medycznej. Do szpitala trafiło również z różnymi urazami głowy, barku, ze złamanymi, ze złamaniem nogi oraz urazami wielonarządowymi siedmiu pasażerów oraz kierowca busa. Wśród siedmiu pasażerów, którzy trafili do, do szpitala, było również ośmiomiesięczne dziecko, które razem z matką trafiło na obserwację do szpitala.
Jest bardzo nowoczesny, zapewnia całodobową opiekę i miłą atmosferę. W Świdnicy oficjalnie otwarto dom seniora. Opiekę znajdzie tu każdy, kto jej potrzebuje. W domu seniora Marconi Medica, mieszczącym się przy ulicy Rzeźniczej w Świdnicy, może zamieszkać dwadzieścia pięć osób. Pensjonariusze do dyspozycji będą mieć pokoje dwu- i trzyosobowe z własną łazienką, dzięki czemu będą czuli się jak w domu.
Chcąc wyróżnić się na tle innych ofert, których przybywa w regionie, postawiliśmy oczywiście na komfortowe warunki bytowe, ale również na pełną opiekę lekarską i rehabilitacyjną i liczymy na to, że to nas wyróżni Spośród innych placówek tego typu, szczególnie że od dziesięciu lat działamy w usługach medycznych i specjalizujemy się w rehabilitacjach dla, rehabilitacji dla osób starszych, a również w opiece długoterminowej dla tychże osób. Także pozwoli, pozwoliło nam to zbudowanie zespołu i zdobycie doświadczenia, które jest istotne w tego typu usługach.
Budynek wyposażony jest w windę i jest dostosowany do potrzeb osób o obniżonej sprawności ruchowej. Dodatkowym atutem jest fakt, że dom seniora połączony jest bezpośrednio z centrum rehabilitacji. Umożliwia to oprócz komfortowych warunków bytowych bogatą ofertę zabiegów.
Dla każdego seniora będą przez lekarzy specjalistów dopisane specjalistyczne zabiegi, które będą się odbywały w naszym centrum rehabilitacji. Poza tym mamy dwadzieścia pięć komfortowo przygotowanych miejsc dla seniorów. Oprócz tego dom pobytu dziennego, gdzie seniorzy spędzą swój czas, będą mieli terapię zajęciową. Jesteśmy w trakcie kończenia, od pierwszego czerwca będzie również obiekt na zewnątrz, ogród dwieście metrów kwadratowych, gdzie będą też mogli nasi pacjenci spędzać swój czas.
Mieszkańcy domu seniora do dyspozycji będą mieli też przestronne, wspólne pomieszczenia. To właśnie tu prowadzone będą zajęcia rozwijające formy aktywności intelektualnej. Seniorzy spędzają tu też miło czas we własnym towarzystwie.
Dzisiaj mamy uroczyste otwarcie, natomiast zezwolenie z-, wydane przez wojewodę wrocławskiego już jest w naszych rękach od dwóch tygodni, czyli tak naprawdę od dnia dzisiejszego będziemy przyjmowali pierwszych pacjentów.
Nad bezpieczeństwem pensjonariuszy czuwać będzie nie tylko oko kamery, ale też wykwalifikowana kadra lekarzy, pielęgniarek i rehabilitantów. Marconi Medica to jednak nie tylko całodobowy dom seniora, to również cały wachlarz innych usług rehabilitacyjnych na miejscu bądź w domu pacjenta, czy pielęgniarskich dostępnych na terenie Świdnicy, Wałbrzycha i Świebodzic. W planach spółki jest również uruchomienie dziennego domu dla seniora.
Będziemy cięć.
Tniemy razem.
Udało się? Udało się. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić na rodzinny piknik pod Dzikowcem, który już pierwszego maja odbędzie się w ośrodku rekreacyjnym Dzikowiec. W tym roku czeka nas bardzo dużo atrakcji, między innymi pokaz strongmanów, kabaret masztalscy, dla najmłodszych klaun Maciek. Drodzy Państwo, oprócz tak bogatego programu zapraszam również do odwiedzenia wszystkich stoisk cateringowych, które specjalnie dla Państwa zjadą w tym dniu pod górę Dzikowiec. Życzę wszystkim Państwu naprawdę udanej zabawy i wspaniałej pogody.
Czech Paweł Brydl z Trutnowa został zwycięzcą czwartej edycji biegu zdobywców Góry Parkowej. W biegu głównym uczestniczyło dwustu czterdziestu sześciu zawodników. Bazą niedzielnego biegu był stadion przy ulicy Słowackiego w Kamiennej Górze. Zawodnicy biegu głównego mieli do pokonania dwa trudne okrążenia trasy. Na trasie zaplanowano trudny podbieg. Biegacze musieli również pokonać kamiennogórskie podziemia Arado.
To jedna z atrakcji kamiennogórskiego biegu.
Co nas cieszy, impreza z roku na rok się powiększa. W zeszłym roku było około dwieście pięćdziesiąt biegaczy, w tym mamy około trzystu. Plus do tego stu małych biegaczy, którzy biorą udział w małym zdobywcy Góry Parkowej, który się odbył parę minut temu.
Jak wygląda trasa?
Trasa nie jest łatwa, mówią to zawodnicy, którzy biegali w zeszłych latach. Start jest na stadionie miejskim, później bieg przez miasto i wbiegamy do naszych podziemi, które są za moimi plecami. I to jest jedna z większych atrakcji tego biegu. Sami biegacze wspominają, że no, rzeczywiście jest to ciekawy moment. Jest to jedyny bieg, który biegnie przez tego typu sztolnie. Są inne biegi, które są w podziemiach, ale nie przez sztolnie takich e, z akcentem takim paramilitarnym. I następnie bardzo wyczerpujący długi podbieg pod górę parkową i później przez miasto znowu z powrotem na stadion i w ten sposób biegacze pokonują dwie pętle.
Pierwszy na mecie biegu głównego był mieszkaniec Trutnowa Paweł Bryndl, który pokonał trasę w trzydzieści dziewięć minut i jedną sekundę. Pierwszym kamiennogórzaninem na mecie był Sławomir Sławiński.
A dobrý den, děkuju. Trasa nádherná, opravdu pěkné dva okruhy, členité.
Dzień dobry, trasa wymagająca dwa okrążenia. Miałem trochę problemów z podbiegiem, bałem się, że nie dam rady, ale trasa ładna, świetna organizacja, także super.
Měl jsem trošku problémy v tom podzemím, že mám se vyšší, tak jsem se bál, abych se neprašil, ale krásná trať. Výborná organizace, super pořadatelé, takže paráda.
Przyjechałem tu z Boguszowa, bardzo podoba mi się bieg, jest bardzo fajny. Bardzo się zadowoliłem tą górą parkową, to ja coś podbiegałem pod górkę. Pierwsza górka była łatwa, bo był to początek, ale drugie kółko było naprawdę ciężko. Podobała mi się bardzo trasa, pozdrawiam, proponuję też tutaj przyjść, pobiegać, a tym bardziej się pokibicować, naprawdę fajna atmosfera. I ogólnie fajnie tutaj jest.
Wśród pań pierwsze miejsce zajęła Dominika Jarosz z Jeleniej Góry. Nagrody dla najlepszych biegaczy ufundowała specjalna strefa ekonomiczna małej przedsiębiorczości w Kamiennej Górze. W rywalizacji Nordic Walking wystartowało dwudziestu dwóch zawodników, wygrał Konrad Pełczyński z Wałbrzycha. Trasa Nordic Walking miała pięć kilometrów długości. Zawodnicy pokonali jedną pętlę wspólnie z biegaczami. Przed biegiem głównym rozegrane zostały biegi dla dzieci. W najbliższy czwartek Teatr Dramatyczny zaprasza na kolejną premierę, tym razem spektaklu Obywatel K w reżyserii Piotra Ratajczaka. Spektakl powstał w koprodukcji z Teatrem Nowym z Zabrza. Obywatel K to teatralna wersja filmowego dzieła Andrzeja Wajdy Człowiek z marmuru. Spektakl opowiada o losach dziennikarki Agnieszki, która próbuje odtworzyć biografię zapomnianego bohatera Solidarności Kajetana.
Obywatel K jest taką napisaną przez cenionego dramaturga Artura Pałygę luźną adaptacją filmu kultowego Andrzeja Wajdy Człowiek z marmuru, tylko przeniesionego w naszą polską dzisiejszą rzeczywistość. Otóż Mamy, to, mamy historię Agnieszki, dziennikarki telewizji publicznej, która prowadzi reporterskie dochodzenie, kim jest człowiek, który blokuje budowę autostrady w Polsce. Otóż autostrada jest budowana, wiemy, że społeczeństwo czeka na kolejne odcinki autostrady, ale nie może ruszyć dalej z miejsca, ponieważ na środku jest mała chatka i ogród, w której siedzi właśnie ów tajemniczy mężczyzna, który odmawia współpracy z, z, z państwem polskim. Nasza bohaterka Agnieszka spotyka się z różnymi przedstawicielami elit, z rektorem, z biskupem, prezydentem miasta, prezydentem państwa, działaczami prawicy, lewicy i rozmawia o tym, kim jest ten mężczyzna, który, który blokuje dostęp do, do budowy autostrady. Okazuje się nim Kajetan S., wielka legenda Solidarności, dzisiaj zapomniana. Człowiek, który widząc, co zdarzyło się po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak jego przyjaciele, elity yy, zdradziły swoje ideały, ideały etyczne, polityczne, moralne, wycofuje się z życia i uprawia swój własny ogródek. W ten sposób rysuje nam się pewien pejzaż dzisiejszego naszego państwa, dzisiejszych elit, które wyrzekły się ideałów, wartości, które tak ważne były dla nas wszystkich w roku osiemdziesiątym i na początku przemiany, czyli po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Spektakl powstał w koprodukcji z Teatrem Nowym w Zabrzu. Obywatelka będzie czwartym wspólnym projektem realizowanym przez Teatr Wałbrzyski i Teatr z Zabrza. Premiera spektaklu Obywatelka w reżyserii Piotra Ratajczaka już trzydziestego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Mieszkańcy Zabrza spektakl zobaczą ósmego maja. Zaproszeniem do teatru kończę dzisiejsze wydanie Teledziennika, ale to nie koniec zaproszeń, bo tuż po Teledzienniku zapraszam na spotkanie z kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej Januszem Korwinem-Mikke.